Wszystko jest do kochania, gamoniu. Nic. Byłam już wszystkim. I namiestnikiem, i Sartrem, i świętą krową, i zwykłą, siedmiopudową przekupką, w którą się chciał wcielić diabeł z biesów. Ale teraz nie mam czasu na te głupstwa. Teraz wysiaduję, siedzę na jajach, oczywiście w przenośni, gamoniu. Czasu mam mało. Muszę rodzić bez przerwy. Już teraz, tutaj zaraz.
Lucia brała ślub w bazylice.
Księcia apostołów.
Ślub dawał arcybiskup.
Suknia była zapięta pod szyją.
Cała z białej koronki.
Paulinko, odezwij się, błagam. Tak mi zimno. Mogę się ugrzać przy tobie. Wiesz, śniło mi się. Linko, obudź się, proszę. Będę ci czytała. Paulinko, co tobie?
Otrułam o, się z miłości do Beniamina. O, umieram, Bibianno. O, pożegnaj dziadka, ciocię, kucharcie. Słoik z trucizną znajdziesz pod łóżkiem. Do zobaczenia w niebie, moja biedna Bibiano. Tylko nie wpadnij do nocnika.
O! Sama zeżarła, egoistka.
Mnie się wydaje, że białe małżeństwo, bardzo wyraźnie to się obserwuje, dotyka również na widowni właśnie jakichś tak bardzo mm, osobistych strun, sfer.
W ciągu trwania tego spektaklu, tych ilu tam mówiłeś, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, prawda, przedstawień, że nastąpiły metamorfozy, że ten strach krytyki, że to wszystko jest z zewnątrz, że to jest tam nawet półpornografia, czy jak to oceniano, zaczęło wchodzić jakby z zewnątrz, z ciał, prawda, Do środka, do problemów moralnych. I nie chodzi się na to jak na kabaret jednak.